piętnastego marca odbędą się wybory do rad osiedli.
Jeśli chodzi o rady osiedla, one najczęściej powinny się zajmować tą taką strefą kulturalno-oświatową, zajmowaniem się mieszkańcami.
W Wejherowie funkcjonują cztery takie rady, ale z uwagi na zgłoszenie tylko jednego kandydata na osiedlu Przemysłowa wybory będą obowiązywać w trzech, czyli do Rady Osiedlowej Śmiechowo Północ, Śmiechowo Południe oraz Sucharskiego.
Wybieramy dwunastu radnych i też może będzie to bardziej skomplikowane, ponieważ w osiedlu Śmiechowo Północ zgłosiło się tylko jedenastu kandydatów, więc nie będzie, nie będą to wybory, a będzie to plebiscyt. Będzie polegało to na tym, że nie będziemy wybierać na poszczególnych członków, tylko będzie tak, nie. Jesteśmy za lub jesteśmy przeciw.
Lokale wyborczo czynne będą w godzinach od ósmej do dwudziestej. Funkcjonować będzie pięć lokali. Na ulicy Krofeja trzydzieści cztery dla mieszkańców osiedla Sucharskiego, na ulicy Śmiechowskiej trzydzieści sześć dla mieszkańców osiedla Śmiechowo Południe oraz na ulicy Gdańskiej trzydzieści dla mieszkańców osiedla Śmiechowo Północ. Pierwsza edycja budżetu obywatelskiego w Wejherowie spotkała się z ogromnym zainteresowaniem. Mieszkańcy Grodu Wejhera zgłosili sześćdziesiąt cztery projekty, teraz trwa ich weryfikacja.
Są to projekty inwestycyjne dotyczące budowy chodników, placów zabaw, parkingów, ale także projekty miękkie dotyczące imprez sportowych na terenie miasta Wejherowa.
Głosowanie mieszkańców na projekty rozpocznie się siódmego kwietnia i potrwa do dwudziestego ósmego kwietnia bieżącego roku. dwudziestego drugiego kwietnia w Filharmonii Kaszubskiej odbędzie się gratka dla miłośników muzyki akordeonowej i rytmów argentyńskich. O godzinie dziewiętnastej wystąpi Marcin Wyrostek wraz z zespołem.
Doskonała kompilacja muzyki kojarzącej się właśnie z tango w aranżacji zwycięzcy drugiego, drugiej edycji festiwalu programu Mam Talent.
Bilety są do nabycia w kasie Wejherowskiego Centrum Kultury. Normalny w cenie czterdzieści złotych, ulgowy po trzydzieści pięć złotych. Zapraszamy.